Ładnie cisną. Nic, witam Was. Trzeba iść dalej grodzić to, co nie jest ogrodzone. Ociepliło się. To w takim razie można znów wiercić w ziemi. A niż tam dojdę, to popowiadam, jak wczoraj dzwoniłem w sprawie kóz. No bo już trzeba się tym bardzo zacząć interesować. Pierwszy pisałem do klienta, nie odpisał. No to dzwonię. Pisało, że zakocone, taka i taka rasa, tyle i tyle sztuk. Klient odbiera, pytam się o zakocenie, o wszystko. Jak, kiedy wykot? O, za niedługo, że tam za tydzień, dwa, trzy i to już do transportu się nie nadaje. No wiadomo, to już jest niebezpiecznie. Można narobić kłopotów. Ale nie wszystkie są zakocone. Mówię, chwila, to na ogłoszeniu pisze, że są wszystkie zakocone, tu są jedne niezakocone. No to te, co niezakocone, to wina kogo? Capa, kozy i co potem? Kupi się taką kozę, które miały być wszystkie zakocone, się okazuje, że są niezakocone, kupujesz niezakoconą i się potem bawisz i potem co? Pójdzie na kiełbasę za 1000 złotych. No nie, to wina na 100% capa, jego kozy będą dobre. No każdy tak powie. A ja mówię, a co z tymi zakoconymi? Na ogłoszeniu, że można kupować zakocone, ogłoszenie niedawno wystawione. No nie da rady, teraz nie da rady, po wykotach i cena wyższa, bo to będzie już koza z mlekiem. No i czyli wychodzi na to, że ogłoszenie było totalnie lipne. <laughs> No tam się nic nie zgadzało. Ani do sprzedaży to, co zakocone, ani a te, co nie zakocone, to <laughs> nic o tym nie było wspominane na ogłoszeniu. No i po prostu mogę szukać dalej. O, tu leży kupka.
Można dalej wiercić. Odznaczyć 4 metry i jedziemy z tematem. Dobra, rozkładam się z towarem. Się zgubiły, lecą z powrotem. Możecie lądować. Zrobimy pożytek. Tylko nie bombardować. Piękne. A taki mniejszy. Trasa przelotów. Ciekawe, czy będzie widać. Dobra. No, pokażę, jak to tą wiertnicą idzie. Powiedzmy w samym piachu. Odznaczam sobie 4 metry. Na wiertnicy mam zaznaczone 50 cm. Chwila, moment i mam wywiercone. Tylko szpadlem wyciągam tą górną warstwę z korzeniami, z trawy. I można powiedzieć przyjemność. Tam mi oferowali sąsiedzi, że mam sobie wziąć spalinówkę, pożyczyć. Powiem tak. Troszkę sobie pomacham i będę miał gotowe. I po cichu, bez hałasu. Można posłuchać, jak gęsi lecą, czy kaczki. Tak, hałasu bym narobił. Nasmrodził. Paliwa popalił. Przynajmniej będę wiedział, ile trwa mi wywiercenie jednej dziury. No i żółte idzie. No są różne tutaj na tym fragmencie, co słupki postawiłem, to od ciemnej, po brązową, po rudą, po żółtą, po białą ziemię, czyli piasek. Wszystkie tutaj są, wszystkie możliwości, wszystkie. Całe szczęście, że nie ma kamieni. No, powiem, że nie ma kamieni, za chwilę dup. Same kamienie. Powiem tak, prawie jak na plaży się wierci. To powiedzcie mi, po co bym miał brać spalinówkę. No i gotowe. Wrzucę słupek.
A słupki mam też trzy długości, bo w jednym miejscu wykupione, w drugim miejscu wykupione. O, teraz wezmę sobie ten krótki. Te krótkie cięższe niż te długie. Tak to wygląda. Jakieś około 40 kilo. Dlatego mam falę Dunaju na słupkach. Raz długi, raz krótki. Jedni mówią sadzać słupki tak, drudzy tak. A mi wyszło ze montażu siatki, że z dziurami w tą stronę mi jest najlepiej. Całe szczęście, że nie ma do tego kontroli, że ktoś przyjdzie z urzędu sprawdzać, czy dobrze zrobiłem słupki. No i w ten sposób tylko to poubijam i powiedzmy jeden gotowy. I tak sobie pukam po kolei. Tylko zaznaczę, który dzisiaj zacząłem, bo potem jak już robię któryś tam z rzędu, już potem nie wiem, ile zrobiłem. Też dobrze się to robi po deszczu. <clears throat> Jak jest ziemia jeszcze bardziej mokra, wilgotna. Choć po tamtej stronie, no to w wodzie. Tam to wkładałem słupki do wody. Tak mokro. Dobra, to na razie włączam. No i kończę na dzisiaj. 12 słupków sadzonych. Nie, żebym tu jakoś długo był. Ale na dzisiaj koniec. W międzyczasie znów dzwoniłem pod kolejne ogłoszenie. Kus oczywiście. No i rozmowa wyglądała następująco. Znów dwuletnie kozy. Pytam się o zakocenie. Właściciel nie wie. Ale z kozłem kozy biegały. Ja mówię, a mógłbym prosić o zdjęcie aktualne, bo tam muszę na zdjęciach nie dość, że wszystkie w kupie z dużej odległości zrobione zdjęcie, to jeszcze podczas jak jeszcze jadę świeżą zieloną trawę z zeszłego roku. Nie ma czasu. Proszę przyjechać. No tak, stówę pojadę, żeby zobaczyć. No i tak to wygląda kupno kozy pod koniec stycznia, gdzie teoretycznie, tak jak z poprzedniego ogłoszenia, powinny być zakocone. Powinno być, właściciel przynajmniej powinien coś wiedzieć. A tak właściciel nie wie. Nie jego problem.
No i cóż, mogę szukać dalej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Po latach, jak zobaczę te wideo sam, będę się pewnie śmiał z tego już. Z tych sytuacji dziwnych. No. 3 siatki mogę rozwinąć na pastwisku. Chyba zostały 4 do rozwinięcia, tak mi się wydaje. Słupki są gotowe na przyjęcie 3 siatek. Zaraz sobie sprawdzę, ile mi z tych siatek zostało, bo to też jest istotne. No, widzę, że kury biegają sobie po pastwisku, bo im ogrodziłem, pozwężałem im teren siedliskowy, bo chcę, żeby mi tam trawa wyrosła. A chcę, żeby one wychodziły tutaj, a nie, że pod krzakami sobie grzebią, wychodzą tylko na 10 cm, no, na kilka metrów od krzaka, ryją i z powrotem pod krzak. Cwaniaki. No nic, to na tyle na dziś. Już prawie pastwisko skończone. Pomarudzone o ogłoszeniach kozich. Żeby mieć kozy, to trzeba je kupić, no. Chyba że ktoś podaruje. No, dobra, to na razie. Pozdrawiam. Pozdrowionka.